Dzień dobry kochani, witam Was w dzisiejszym filmiku. Długo obiecywałam Wam filmik o takich smaczkach kulturowych między Anglią a Polską, które nie dość, że mnie zaskoczyły, to mnie totalnie rozśmieszyły. Dla tych, którzy są tutaj pierwszy raz, ja nie jestem Polką mieszkającą w Anglii, natomiast jestem Polką mieszkającą w Polsce. W związku na odległość z Anglikiem, więc bardzo często podróżuję do Anglii. Spędziłam tutaj naprawdę masę czasu i powiem Wam szczerze, że zauważyłam masę takich smaczków, które totalnie rozwaliły mnie na łopatki, jeśli chodzi czy to o nasz związek, czy o życie tutaj ogólnie w Anglii. E, więc chętnie Wam tutaj teraz pokażę te wszystkie fakty, które udało mi się spisać i zebrać na listę, którą zaraz odpalę i wszystko Wam wyjaśnię. Od razu chcę zaznaczyć, że nie będzie to filmik edukacyjny o różnicach między Anglią a Polską, będzie to raczej spis rzeczy, które udało mi się zaobserwować e, przez półtora roku związku z Anglikiem i e, uwierzcie mi, że są to rzeczy, które naprawdę momentami mnie rozwaliły na łopatki, więc mam teraz do Was prośbę, ponieważ chcę, żeby to był taki luźny i raczej wesoły filmik. E, weźcie sobie kawkę, albo herbatkę, albo winko, albo cokolwiek tylko chcecie. Usiądźcie sobie bardzo wygodnie, weźcie przekąski i zrelaksujcie się, a ja zaczynam opowiadać. Słuchajcie, pierwsza różnica, którą tutaj zapisałam i która zszokowała mnie dosłownie do tego stopnia, że prawie dostałam zawału serca, to już niektórzy znają tą historię z innego vloga, bo akurat wtedy nagrywałam vloga. W Anglii są ludzie, którzy przychodzą do domu i myją okna i macie na przykład umowę z jakąś firmą i oni mają umówione, że raz na jakiś tam czas będą przychodzić do waszego domu myć okna. Gadałam z niektórymi Polkami, które żyją w Anglii. Ja nie mieszkam w Anglii, ja podróżuję między Anglią a Polską, natomiast, natomiast dziewczyny, które tutaj mieszkają, em, powiedziały mi, że ci ludzie, którzy myją okna, czasami pukają do drzwi, a czasami nie. Tak się złożyło, że firma, która myje okna tutaj w domu u mojego chłopaka, nie puka do drzwi, a ja nie miałam pojęcia, że coś takiego w ogóle istnieje, bo jak ja w Gdańsku chcę umyć okna, to ja biorę wiadro i biorę ścierkę i myję okna. Natomiast tutaj, wyobraźcie sobie pewnego pięknego dnia, może znajdę kawałek tego vloga, e, nagrywałam, miałam statyw, kamerę i widzę za szybą postać. I to nie widzę ją z odległości, tylko widzę dosłownie przy szybie. Była to szyba taka bardziej zamglona, nie mogłam widzieć dokładnie, kto tam jest, dlatego że to była szyba wstawiona w kawałek drzwi. Ja, słuchajcie, za nie mówiłam, bo nie słyszałam dzwonka do drzwi i słyszę bezpośrednio, że ktoś stoi pod drzwiami. Poszłam do okna i zauważyłam drabinę. Zawał serca murowany. Stoi koleś przy naszym domu, e, nikogo nie ma oprócz mnie w domu. E, wyciąga drabinę i wchodzi po drabinie mm, po naszym domu. Słuchajcie, ja nie miałam pojęcia, co się dzieje. E, ten koleś nie miał jeszcze tak naprawdę tej myjki w ręku, nie miał nic, on po prostu wchodził po drabinie, więc byłam pewna, że ktoś się włamuje. Obdzwoniłam całą rodzinę mojego chłopaka, że włamują się do domu, e, po czym zauważyłam, że ten Złodziej, o którym mówię, myje okna. Eee, nie do końca mi się ta historia zaczęła w tym momencie kleić, dlatego że, no nie wiem, może koleś zaciera ślady, wiecie, pod różnymi pretekstami ludzie mogą się włamywać do domu. Natomiast ja byłam totalnie zszokowana, bo nigdy wcześniej nie zdarzyła mi się ta sytuacja, jak mój chłopak był w domu i nigdy wcześniej też nie zdarzyło mi się to, jak byłam sama, więc jak zobaczyłam, że koleś wchodzi po drabinie do domu, to po prostu spanikowałam. Gdybyście miały kiedyś taką sytuację, pamiętajcie, nie panikujcie, być może pan chce tylko y, umyć okna. Natomiast ja sobie pomyślałam z drugiej strony, że to jest dosyć dziwne, że oni nie pukają do drzwi w niektórych firmach, y, dlatego że y, co gdybym ja na przykład przebierała się akurat w sypialni, a koleś y, wchodzi po drabinie, bo powiem wam, że ja śledziłam tego gościa, ja patrzyłam, co on robi i uciekłam na górę, kiedy on był na, na dole, siedziałam w sypialni cicho i nagle zauważyłam jego głowę za oknem. Uwierzcie mi, on po prostu wszedł po drabinie myć okna również na górze. I co gdybym ja się tam na przykład akurat przebierała? No po prostu historia jak z filmu. Cała rodzina mojego chłopaka śmiała się do łez, jak e, im opowiadałam i pokazałam im moją minę w momencie, kiedy zauważyłam tego człowieka, bo dla nich to jest normalne. Dla mnie absolutnie nie było to normalne nawet w jednym procencie. Więc to jest pierwsza rzecz, która mnie tutaj e, dosyć mocno zszokowała. Kolejna rzecz i tutaj może taki trik, jeśli będziecie w Anglii, jakbyście chcieli zamknąć drzwi, nie siłujcie się z kluczem, bo nic z tego, sprawdziłam. <laughs> Musicie pociągnąć najpierw klamkę do góry i dopiero wtedy zamkniecie drzwi. Nie jest tak jak w Polsce, że po prostu przekręcacie klucz, drzwi zamknięte. Tutaj najpierw klamka musi iść do góry, a następnie przekręcacie kluczyk. Może dla kogoś to jest oczywiste, ale myślę, że warto o tym wspomnieć. Następna różnica na plus w Anglii to jest to, co ja zauważyłam przede wszystkim będąc blogerką. Paczki kurierzy przynoszą również w weekend, czyli coś, czego bardzo brakuje mi w Polsce, kiedy czekam na przesyłkę i wtedy nadchodzi weekend i dwa dni więcej czekania. Tutaj paczkę możesz też do-, dostać w sobotę, a czasem i w niedzielę, więc spoko. Kolejna rzecz, którą zauważyłam w Anglii, natomiast też coraz więcej widzi się tego w innych krajach i również w Polsce, natomiast w Anglii zdecydowanie więcej jest gotowego jedzenia. Wchodzisz do sklepu i możesz od razu kupić pire ziemniaczane i możesz od razu kupić póługotowany ryż, co chyba mnie najbardziej zaskoczyło, bo nie rozumiem, jaki jest problem dziesięć minut ugotować ryż w garnku, natomiast oni tutaj mogą kupić sobie ryż, być może my w Polsce też, nie wiem, ale ja tego wcześniej nie widziałam i jak usłyszałam, że mogę kupić póługotowany ryż, to nie do końca apetycznie mi to brzmiało yy, i nie do końca też rozumiałam, dlaczego aż tak skracać sobie czas tego wszystkiego. Mam wrażenie, że my w Polsce gotujemy wszystko od podstaw. Jak mamy zrobić yy, Mięso z ziemniakami i z sosem, to sami przygotujemy ten sos, mięso sami przyprawimy, a ziemniaki sami obierzemy, ugotujemy i ubijemy. Natomiast tutaj możesz kupić ubite już ziemniaki, e, mięso również gotowe i tak naprawdę warzywka też możecie już kupić pokrojone i sosik z paczki. I myślę, że to jest bardziej charakterystyczne dla Anglii, e, gdzie w Polsce mam wrażenie po prostu trochę więcej e, gotujemy i może trochę bardziej skomplikowane rzeczy gotujemy, dlatego że oni naprawdę tutaj kupują wszystko gotowe. Natomiast chyba ostatnio, jak o tym powiedziałam na Instagramie, to ktoś mi napisał, że w Biedronce czy w Lidlu słyszał, e, widział e, już ugotowane jajka obrane, więc e, być może to już nie tylko w Anglii. Dla mnie to jest po prostu szokujące, że naprawdę aż tak będziemy szli teraz na skróty, że już nawet jajek nie będzie trzeba obierać, e, ani gotować, ani ziemniaków i wszystko będzie e, gotowe. No już nawet ryż ugotowany, tak że tylko podgrzewasz go w mikrofalówce, to też jest dla mnie hit. Jako Polka przebywająca sporo czasu w Anglii mam też problem z tym, żeby przyzwyczaić się, że kierownica w samochodzie jest po drugiej stronie. Nie ma właściwie prawie nigdy takiego przypadku, żebym ja szła dobrze. Zawsze muszę usłyszeć druga strona. Wszyscy są już zmęczeni tym, że ja zawsze idę od strony kierowcy. W Anglii jeszcze nie odważyłam się prowadzić samochodu po drugiej stronie, mimo że mam prawo jazdy. Natomiast właśnie ta różnica, że kierownica jest po drugiej stronie, sprawia, że ja i tak zawsze twardo idę od strony kierowcy i dopóki nie zauważę tej kierownicy, to jestem przekonana, że jestem po dobrej stronie. Może to też mnie przekonuje do tego, żeby jeszcze nie prowadzić, bo jakbym się znalazła na złym pasie, to byłby trochę większy problem niż tylko podejść od złej strony. Typowa rzecz dla Anglików, kolejna rzecz, którą sobie zapisałam. Anglicy piją herbatę z mlekiem. Nie do końca rozumiem e, ideę picia herbaty z mlekiem. Dlaczego miałabym pić moją herbatę z mlekiem? Spróbowałam oczywiście, nie widzę żadnych walorów smakowych, widzę tylko dodatkowe kalorie w tej herbacie i nie do końca po prostu rozumiem po co, ale rozumiem oczywiście, że jest to e, ich kultura, jest to część ich kultury i e, musiałam nauczyć się również odpowiednich proporcji, ponieważ jeżeli e, ta herbata będzie zbyt biała lub zbyt czarna, to nie jest dobra. Tego mleka musi być tak w sam raz. Rzuciło mi się też w oczy, że tak jak e, są kraje, które mają popularne dla siebie alkohole, jak na przykład Niemcy kojarzą mi się z piwem, Rosja kojarzy mi się z wódką i Polska pewnie też, e, tak Anglia kojarzy mi się z ginem. Tutaj dziewczyny naprawdę bardzo często widzę piją gin, co nie wydaje mi się aż tak na tak dużą skalę popularne w Polsce. Jest jedna rzecz, która strasznie podoba mi się w Anglikach i to jest to, że są dla siebie e, przemili. Oczywiście znajdzie się ktoś, dla kogo Anglik nie był miły i napisze pewnie w komentarzu, że wcale nie są przemili. Natomiast ja nigdy nie trafiłam na to, żeby ktoś był dla mnie niemiły, wręcz przeciwnie. E, zadziwia mnie to, jak ci ludzie są dla siebie mili, nawet e, na ulicach czy w sklepie. Uwierzcie mi, byłam nieraz, e, czy to z moim chłopakiem, czy z jego e, mamą, czy siostrą w sklepie. I ja byłam pewna, że oni spotkali swoich znajomych, natomiast okazuje się, że tutaj ludzie e, zaczepiają się, mówią hello i pytają, co tam u ciebie, czy wszystko dobrze, nie znając się, po prostu mijając się. I w momencie, kiedy byłam, pamiętam, w centrum handlowym na zakupach i e, mama mojego chłopaka zaczęła e, rozmawiać z jakimś kolesiem po prostu, naprawdę tak całkiem długo i ja tak czekałam, spytałam jej, kto to był. No, nie znała gościa, po prostu e, był miły, zapytał, co tam u niej, ona spytała, co tam u niego i, i generalnie oni są naprawdę tacy bardzo e, gadatliwi i e, czy jak, nie wiem, wyjdzie się z psem na spacer, to każdy, kogo miniesz, powie ci zapewne hello, zapyta się, czy wszystko ok i tak dalej, więc to jest naprawdę miłe, dlatego że bardzo często w Polsce na przykład miałam tak, że wchodziłam do sklepu, powiedziałam dzień dobry, E, cisza, nawet nikt mi nie <laughs> chciał odpowiedzieć, więc e, tylko z zalady pani nieszczęśliwa, że musi pracować. Tutaj e, wręcz przeciwnie, nie tylko obsługa e, Was przywita, ale również wszyscy klienci powiedzą Wam dzień dobry, uśmiechną się do Was e, i to jest naprawdę fajne. Fajne jest to na przykład też, że dziewczyny uśmiechają się do siebie wzajemnie, bo mam wrażenie, że na przykład jak idę gdzieś w Polsce i no przykładowo wchodzę do e, jakiegoś pubu e, czy do restauracji, jeżeli są tam dziewczyny, to zazwyczaj ten wzrok będzie jakbym najlepiej miała stamtąd od razu wyjść. E, natomiast w Anglii można liczyć na uśmiech od dziewczyn i, i dobre słowo i komplement, więc jest to taka różnica, którą ja zauważyłam. Oczywiście wiem, że każdy ma inne doświadczenia, natomiast ja przez półtora roku przebywania z Anglikami, naprawdę, uwierzcie mi, nigdy nie miałam złego doświadczenia. Zawsze byli i pozytywni, i bardzo mili, i zawsze byli bardzo gadatliwi, zaczepiali na ulicy, czy to w sklepie właśnie, czy, czy po prostu uśmiechali się do siebie, a to jest naprawdę ważne w takich codziennych relacjach, żeby być po prostu dla siebie dobrym, być pozytywnym i miłym. Kolejny trik, jeśli jedziecie do Anglii, ale to myślę już większość osób wie, ale powiem o tym, wtyczki są inne w razie co, więc musicie wziąć sobie adapter tak, żeby móc cokolwiek podłączyć, dlatego że jak my na przykład kupujemy laptopa, to mamy tą podwójną wtyczkę, oni na przykład mają tą potrójną, więc to jest na pewno ważny fakt, o którym trzeba pamiętać, jak się do Anglii jedzie. Kolejna rzecz, i tutaj może trochę coś, co mnie dosyć śmieszy, to jest to, że są niektóre na przykład sklepy, które my mamy i w Anglii, i w Polsce.
I e, rozbraja mnie zawsze. Na przykład e, mój chłopak ma niedaleko Lidla i ja w Polsce też mam niedaleko Lidla. I wyobraźcie sobie, że ja rozmawiając z nim w Anglii muszę wypowiadać Lidl po angielsku, więc e, <laughs> śmieszy mnie zawsze, kiedy muszę zamiast Lidl powiedzieć Lidl, więc e, <laughs> jeżeli chcę zapytać mojego chłopaka po angielsku, czy jedziemy do Lidla, to nie mogę powiedzieć Lidl tak po prostu, tylko muszę wypowiadać Lidl po angielsku, co jest dla mnie, co brzmi trochę jak parodia, po prostu takie, wiecie, wymawianie słów, które mamy w polskim z akcentem angielskim. No, Lidl to jest moje ulubione słowo i <laughs> nie wiem, dlaczego mnie to śmieszy, no po prostu jest kilka takich słów, które które muszę mówić po angielsku, jak z nim gadam i zawsze sobie mówię: Boże, Kuczyńska, co ty wypowiadasz w tym momencie? Jedna rzecz, która zawsze sprawiała, że byłam zakłopotana i nie wiedziałam, co oni mają na myśli, to jest mówienie godzin w sposób half eight albo half seven. Ja nie do końca wiedziałam, czy to jest w pół do siódmej, bo ja bym to tak przetłumaczyła, że half seven w pół do siódmej, tak mi się kojarzyło. Natomiast to oznaczy, oznacza siódmą trzydzieści, czyli, e, czyli tak naprawdę zawsze to, co mi się wydawało, jest totalnie na odwrót. Jakbym ja chciała powiedzieć, że jest e, siódma trzydzieści, to bym powiedziała half past eight, natomiast oni od razu mówią half eight i e, nieraz e, pomyliłam po prostu godzinę, bo wydawało mi się, że half eight oznacza w pół do ósmej, czy half seven, w pół do siódmej, cokolwiek. Czytałam o tym, słuchajcie, bo zastanawiałam się, o co chodzi, czy to ja coś pomyliłam, natomiast e, czytałam opinię bardzo e, wielu ludzi z zagranicy, e, którzy po prostu też e, myśleli tak jak ja, że half eight to jest w pół do ósmej. I jeżeli ktoś mówi, że spotkajmy się half eight, to ja bym przyszła siódma trzydzieści. Okazuje się, że to miała być ósma trzydzieści. Więc y, to jest podobno problem dla wielu obcokrajowców i to jest też problem, z którym ja się spotkałam. Teraz, jak to mówię, dla mnie jest to oczywiste, natomiast gdyby ktoś chciał mi powiedzieć, że mamy się spotkać o siódmej trzydzieści, to ja bym raczej powiedziała, że spotkajmy się half past eight. Kolejna rzecz bardzo angielska, którą Angielki się y, szczycą, a ja ym, unikam trochę okazji, gdzie trzeba by było to zrobić, to jest noszenie tych e, przedziwnych, w sensie przepięknych, ale bardzo takich no ozdobnych kapeluszy i im bardziej ten kapelusz jest duży, dziwaczny, z koronkami, orłami i wszystkimi innymi rzeczami na górze, tym lepszy. E, to jest coś, co jest w Anglii e, fantastyczne, jeśli chodzi o kulturę, natomiast jeżeli ja bym miała ubrać taki kapelusz, nie wyobrażam sobie po prostu czuć się komfortowo. Te kapelusze są naprawdę ogromne i e, na jakieś takie bardzo eleganckie, większe okazje właśnie e, kobiety je zakładają i uważam, że one wyglądają w tym przepięknie, ale Jak przyjdzie kiedyś dzień, że będę musiała taki kapelusz założyć, to przysięgam, że nie wyobrażam <laughs> sobie czuć się komfortowo z takim wielkim U F O kapeluszem na głowie. No po prostu to nie jest mój styl. To jest, myślę, styl i część takiego stylu typowo angielskiego. Kolejna rzecz, słuchajcie, która jest charakterystyczna dla przede wszystkim północy. Generalnie w Anglii są te przeróżne akcenty i każdy ma inny akcent i tak naprawdę jednych możesz zrozumieć bez problemu, a drugich możesz słuchać, jakby mówili wręcz po chińsku i nie do końca wiesz, o co chodzi. Mój chłopak ma akcent e, północny i uwierzcie mi, że bardzo ciężko czasami było mi go zrozumieć na początku w podstawowych zdaniach. On po prostu mówił dla mnie jak po chińsku. E, Wyobraźcie sobie, że zgodnie z jego akcentem i wbrew, wbrew w ogóle regułom, których uczyli e, mnie w szkole, e, on wymawia U, kiedy jest A, czyli, e, no poczekajcie, umbrella, moim zdaniem umbrella to jest parasolka, jego zdaniem umbrella to jest parasolka. I tak samo, e, kiedy ja bym chciała powiedzieć, że coś jest zabawne, coś jest funny, on powie, że coś jest funny. I jak ja mam mówić zgodnie z jego akcentem funny, to mnie po prostu, wiecie, coś, no czuję się tak, jakbym nie umiała mówić po angielsku dosłownie, bo nie tak mnie uczyli całe życie. Tych słów, które właśnie on wypowiada w trochę inny sposób, jest masa. Jak ja bym powiedziała na słońce sun, on powie sun. Jak ja bym powiedziała fun, on powie fun. Jak ja bym powiedziała mm, unbelievable, on powie unbelievable. Więc to an, un i to a i u jest naprawdę dla mnie czasami kłopotliwe, dlatego że rozmawiając z nim, czy z jego znajomymi, czy z jego rodziną, chcę y, mówić tak, jak oni mówią, natomiast dla mnie jest to tak ciężkie, żeby z siebie wydobyć na przykład, że na dworzu dzisiaj jest sunny. No dla mnie to brzmi trochę tak, jakbym ja nie do końca umiała mówić po angielsku, co brzmi zabawnie, bo oczywiście to on jest Anglikiem, a ja Polką, ale to jest ta różnica akcentów i e, różnica w wypowiadaniu niektórych słów e, w inny sposób tylko dlatego, że on jest z północy, a nie na przykład z tej części, skąd była moja nauczycielka. I myślę też, że e, duża jest różnica między angielskim a amerykańskim, a w szkole często e, miksują te dwa, e, te dwie odmiany i e, wychodzi na to, że mówimy pół e, po amerykańsku, pół po angielsku i, i tak naprawdę z różnymi akcentami. Jeszcze jedna rzecz, która w Anglii rzuciła mi się w oczy, to to, że zdecydowanie w porównaniu do Polski tutaj bardziej są popularne domy, mieszkanie w domach, gdzie w Polsce jest więcej apartamentowców, tak naprawdę te wieżowce są wszędzie, tak tutaj raczej są osiedla domków. Mam nadzieję, że chociażby wypiliście swoją kawę ciepłą, bo ja, jak widzicie, o swojej zapomniałam, tak się jak zwykle rozgadałam, jak Kuczyńska zacznie gadać, to skończyć nie może.
e, że będę piła teraz zimną. Dobra, wybaczcie mi, musiałam szybko dopić tą kawę, nim będzie kompletnie zimna i wracam do Was z ostatnimi e, różnicami, które zauważyłam. E, I to myślę, tą różnicę potwierdzi wiele z Was. W Anglii jest tak zwany tradycyjny Sunday dinner lub Sunday roast, jak kto woli, tak to nazywa. Generalnie znaczy to jedno i to samo, tradycyjny obiad angielski, który oni jedzą albo w święta, albo em, tak naprawdę niektórzy jedzą co niedzielę e, całą rodziną. E, jak ja usłyszałam pierwszy raz Sunday dinner, to po prostu myślałam, że to jest taki niedzielny obiadek, jak e, na przykład rodziny spotykają się w niedzielę e, przy obiedzie i nigdy nie wiadomo, czy to na przykład mm, będą zraziki, czy mielone, czy schabowe, czy, e, czy to będą pierogi, czy rosołek, czy co innego. E, myślałam, że to po prostu jest taki niedzielny obiad i co będzie, zobaczymy. Generalnie u nich Sunday dinner to jest zawsze ten sam obiad. To jest po prostu jakby nazwa już tego obiadu. Wstawię Wam zdjęcie, jak wygląda taki tradycyjny Sunday dinner. Ja już się nawet uczyłam go gotować, dlatego że na przykład mój chłopak go e, uwielbia. Powiem Wam, że jest mnóstwo roboty z tym e, obiadem, dlatego że e, jakkolwiek przepis nie jest wielce skomplikowany, to po prostu jest masa rzeczy do zrobienia i ten obiad zawiera po prostu wszystko i składa się z masy rzeczy, które trzeba zrobić e, jednocześnie w tym samym czasie, aby wszystko było gotowe na czas, więc myślę, że e, najtrudniejsza właśnie, e, największa trudność w tym całym obiedzie polega na tym, żeby wszystko zrobić jednocześnie na ten sam czas, bo e, to muszą być i warzywa, i mięso, i sos, i, i te takie dziwne wypiekane bułeczki, e, więc generalnie jest e, masa roboty z tym obiadem, ale jest naprawdę dobry i, i taka tylko rzecz, która mnie zdziwiła, że u nich ten niedzielny obiad to nie jest tak jak u nas niedzielny obiad u babci, gdzie nie wiemy, co będzie tym razem. Tutaj jak ktoś mówi Sunday dinner czy Sunday roast, to po prostu wiesz, co będzie na obiad. Jeszcze jedna rzecz z kolei okiem mojego chłopaka, e, która jego wręcz zdziwiła, to jak przyjechał do Gdańska, pojechaliśmy nad morze i e, zjedliśmy sobie świeżą rybkę i on nagle zaniemówił i zaczął mielić językiem. I ja mówię, co? Ość. E, on był przerażony, że on ma, słuchajcie, w rybie ość. Em, Ja nie do końca wiedziałam, jak się zachować, bo on był tak naprawdę e, zszokowany tym, że ta ryba ma ości, e, gdzie dla mnie po prostu e, jest jasne, że jak zamawiasz e, świeżą rybę, to możesz oczywiście poprosić o rybę bez, bez ości, ale są też ryby, które po prostu te ości będą miały. E, według niego, i tak widocznie pewnie jest, w Anglii jak zamawiasz rybę, to ona już jest zazwyczaj em, bez ości i nawet taki przykład tego popularnego fish and chips, które oni uwielbiają i u nich to też jest tradycja, że idziesz, jedziesz nad morze i zamawiasz sobie, spacerując e, właśnie nad tym morzem, spacerujesz z fish and chips, co jest ogromnie, e, co jest niesamowicie tłuste, bo to jest ryba w panierce na głębokim tłuszczu i do tego frytki również na głębokim tłuszczu. Ja bym wolała tą rybę bez tej panierki na przykład, no ale to już jest taka u nich tradycja, nie wiem nawet, czy można kupić ją bez tej panierki, ja sobie ją często obieram po prostu.
Natomiast faktycznie ta ryba nigdy nie ma ości i nigdy nie jadłam ryby z ościami w Anglii. Natomiast pamiętam ten moment, kiedy właśnie pojechaliśmy nad morze w Polsce i on za nie mówił, wyczuł ość w rybie i po prostu myślał, że to jest jakaś pomyłka. I już ostatnia rzecz, moi drodzy, ale jakże ważna dla nas kobiet. W większości, nie wiem czy w każdej, bo nie mogę, tak jak mówię, odpowiadać za każdy angielski dom, natomiast wiem, że nie tylko ja to zauważyłam, w większości łazienek w Anglii nie ma kontaktów. Co dla mnie na początku było dosyć ciężkie, dlatego że ja jak poznałam mojego chłopaka, to oczywiście jak szłam do łazienki, to chciałam wyjść już wyglądając jak bóstwo. Natomiast ja musiałam wyjść jak zmokła kura z niewysuszonymi włosami, gdyż nie mogłam tej suszarki podłączyć, więc musiałam wyjść z łazienki i iść do innego pokoju wysuszyć włosy. Więc wyobraźcie sobie, że na przykład no jak ja idę do łazienki w Polsce i kąpię się i potem suszę włosy i wychodzę dopiero jak jestem zrobiona. Tutaj w Anglii nie widziałam kontaktu w łazience, no chyba że byłam w hotelu. Natomiast w domach angielskich faktycznie w łazienkach bardzo często nie ma kontaktów. Słuchajcie, to jest tylko kilka rzeczy z tej mojej listy różnic i faktów kulturowych, które udało mi się zauważyć. Jeżeli taki filmik Wam się podoba, to oczywiście zostawcie kciuki w górę, to będę wiedziała, żeby nagrać drugą część takiego filmiku. Dajcie też znać, czy Wy macie jakieś doświadczenia, może jesteście lub byłyście w związku z Anglikami lub mieszkacie tutaj. E, chętnie dowiem się, jakie są różnice, jakie Wy zauważyłyście i co Was na przykład tutaj rozśmieszyło. Ja osobiście uwielbiam kulturę angielską, uwielbiam ludzi w Anglii przede wszystkim. Uważam, że są niezwykle pozytywni i niezwykle pozytywnie zakręceni, e, więc czuję się tutaj zdecydowanie jak ryba w wodzie. Słuchajcie, e, ja się z Wami żegnam. My widzimy się w kolejnym filmiku już za tydzień, więc pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, żeby absolutnie filmik Was nie ominął. Życzę Wam cudownego dnia. Pa!